Witam Was w kolejnym programie I Ty możesz zostać współczesnym artystą. Jeżeli kiedykolwiek zdarzyło się Wam, przechodząc po galerii sztuki, pomyśleć o jakimś wystawionym obrazie albo rzeźbie, że jest to gówno, to dzisiejszy odcinek tylko utwierdzi Was w tym przekonaniu. Ostrzegam, że widzowie o słabych nerwach nie powinni oglądać tego odcinka, dlatego że jest on wyjątkowo śmierdzący. Zainspirujemy się dziełem Piera Manzoni, który zapakował własne ekstrementy w malutkie puszeczki, podpisał je tytułem Gówno artysty, wystawił i sprzedał za cenę wagi w złocie. To gówno. W tym odcinku jednak nie będę tak radykalny i nie będę robił tego co Manzoni, ale zrobimy inną akcję, ponieważ moja rodzina posiada psa, będę po nim sprzątał i tak będzie wyglądała ta inspiracja. Co potrzebuję do tego? Potrzebuję właśnie takiej oto puszki, rękawiczek i takiej oto szufelki. Czasem ciężko być artystą, ale co zrobić, no nie ma wyboru. Dla sztuki trzeba cierpieć. I wybieramy się w drogę. Eviva l'arte! Kurde. Nie wierzę, że ja to robię. Obrzydlistwo. Fu.
Pokaż, pokaż do kamery, pokaż do kamery.
Sztuka wymaga poświęceń, ale takich? Kurde.
Trzeba uważać, żeby nie wdepnąć.
Shit happens, jak to mówił Forrest Gump. Także w sztuce to powiedzenie jest. Piero Manzoni nie należy od tego momentu do moich ulubionych artystów. Jednak wykonałem dzieło sztuki. Gówno psa artysty się nazywa. Teraz znajdźcie mi jakiegoś kuratora, który by to wystawił, bo ja takiego nie znam. Tym razem nie namawiam was do powielania takiej sztuki, ale namawiam was do sprzątania po swoich milusińskich, bo jeżeli nie będziecie sprzątać po swoich pieskach, kotkach, innych, to pewnego dnia możecie zobaczyć ich kupeczki w galerii sztuki. I tym optymistycznym akcentem żegnam się z wami. Do zobaczenia. Zapraszam na kolejne odcinki, tym razem nie aż takie ohydne.
Dla tych wszystkich, którzy nie wierzą, że taki fakt miał miejsce, link będzie pod filmem. Jeżeli ktoś ma ochotę czytać o takiej sztuce, to zapraszam. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam także do subskrybowania mojego kanału, subskrybowania kanału Kamerzysty. Mam nadzieję, że będziemy razem przekraczali granice sztuki, będziemy razem podejmowali kolejne wyzwania artystyczne, jakie zaproponowali nasi współcześni artyści światowi, światowej sławy. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Niech się wam to nie śni po nocach, bo mi na pewno się będzie śniło dzisiejsze wydarzenie.